Cześć, nazywam się Martyna Nowocień. Zapraszam serdecznie na moją prezentację na temat React kropka J S. Dowiesz się na niej, czym React jest, trochę o dobrych praktykach oraz gdzie szukać dalej informacji na temat tej biblioteki. Serdecznie zapraszam.
Siema, nazywam się Piotr Ziętara, jestem jednym z organizatorów WarsawJS. Jestem teraz w kampusie Warsaw i z tego miejsca chciałem Cię zaprosić na nasze kolejne spotkanie. Nasz trzydziesty pierwszy meetup odbędzie się jak zwykle na czwartym piętrze w Warsaw Spire przy rondzie Daszyńskiego. Będziemy mieli trzech prelegentów, prelegentkę Martynę Nowocień, która opowie nam o Reakcie.
To nie jest framework.
Illarion Koperski opowie nam o praktycznym zastosowaniu Reduxa, natomiast Tomasz Wiszniewski opowie nam o tym, jak stosować mikroserwisy we frontendzie. Zapraszamy też do y, udziału przez internet. Jeżeli nie możesz przyjść do nas na spotkanie, je, y, nasze, y, będziemy mieli live streaming. Będziesz mógł też y, nam zadawać pytania na Twitterze, oznaczając swojego tweeta hashtag WarsawJS. Jeżeli chcesz być naszym prelegentem, napisz do nas maila, spróbujemy znaleźć e, miejsce w jak najbliższym terminie. Poza tym poszukujemy również trenerów, tym razem trenerów od Node kropka J S. Jeżeli jesteś w stanie nam pomóc, to e, będziemy wdzięczni za kontakt. Przypominamy, że naszymi sponsorami jest Ten Clouds, Cyfrowy Polsat, Artificial Labs, El Passion, Daftcode oraz Softwarely. Mamy sześciu sponsorów. Zapamiętaj ich dobrze. Jak będziesz szukał pracy, to uderzaj do jednego z nich, bo oni są najlepsi. No. Meetup odbędzie się w drugą środę miesiąca, ósmego marca. Do zobaczenia na kolejnym WarsawJS. Hey yo, man! Z radością informujemy, że nasza społeczność liczy już ponad dwa tysiące osób na meetupie.